Dlaczego ta technologia?
Myślę, że tutaj zaważyło wiele czynników. Przede wszystkim szybkość tej budowy, materiały tutaj stosowane, ściana trójwarstwowa oraz to, że nie musiałem tutaj przygotowywać żadnych fundamentów, wszystko przyjechało gotowe, więc wiązało się to z czasem, szczelność, sztywność tego budynku oraz to, że niska utrata ciepła, więc on jest jakby tak energetycznie przygotowany na nasz polski klimat.
Mówi Pan o czasie, to jak do stanu zamkniętego, ile wygląda budowa?
Dom rozpoczęliśmy budować w sierpniu, we wrześniu już był ten stan surowy zamknięty. Mury tego domu stoją w kilka dni. Konstrukcja dachu to jest około 10 dni i myślę, że później kilka dni trwało montaż okien, drzwi. Około miesiąca czasu, więc cały miesiąc mieliśmy tutaj stan surowy zamknięty. Trzeba doliczyć też, że kładzione były tutaj fundamenty, które przyjechały gotowe. Taka budowa jest niezwykle czysta. Tutaj nie mamy niczego zapaćkanego betonem, żadnych worki z wapnem, nie ma dziesiątek pracowników, którzy tam z dnia na dzień kładą tą cegłę, suporeksy.
Mówiąc, jak się mieszka i czy coś by można było zmienić?
Mieszka się fajnie, ale ja nie wiem, czy jestem wiarygodny, bo ja się przeprowadziłem z mieszkania w bloku.
<laughs>
<laughs>